Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. To, co ziemskie znacie. To, co ziemskie znacie, a duchowego bez rozpoznania. Rozumem duchowego mało pojmiecie, inny gatunek. Duchowym, czyli uczuciem, siebie ducha rozpoznacie i wszystko, co z duchowego otrzymujecie. Rozum w ziemi wasz się zakleszczył jako produkt mózgu gęsto materialnego. Duch unosi się nad gęstą materią, lecz rozum w ciele was uwięził. Uczucia, odczuwanie was uwalnia, was ducha. I wtedy duch trzech Bożych praw słucha, zawartych w Krzyżu Prawdy i siedmiu praw Pana, i podaje je do mózgu, który właściwej mowy ducha słucha.